Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiemy o top 10 warzywach, które warto mieć w ogrodzie. Moim gościem jest Asia Maciejewska. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Pozwól, że dzisiaj przedstawimy widzom, jakie warto mieć warzywa, które na pewno będą dobrze rosły, które nie będą wymagały dużej pielęgnacji. I wiem, że Ty masz taką wiedzę, o której nie wszyscy wiedzą, przepraszam.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo za komplement. Tak, w dzisiejszym odcinku chcemy pokazać te gatunki warzyw, no, z którymi poradzi sobie praktycznie każdy z nas. Że nie będą one wymagały zbyt wiele uwagi, opieki i będą też po prostu proste w działaniu.
Bo wszyscy wiemy, że rzodkiewka jest prosta w uprawie, ale opowiadałaś przed włączeniem kamery, kiedy warto wysiewać rzodkiewkę, żeby mieć obfite plony.
Tak jest, zgadza się, w top takich 10 warzywach, które dzisiaj wybraliśmy, na pewno powinna znaleźć się rzodkiewka. No, jest bardzo prosta w uprawie. Wystarczy ją posiać, ma dosyć duże nasiona. Jeżeli nam się wysieje zbyt gęsto, musimy przerwać tak, żeby mniej więcej co 3 cm zostawić jedną siewkę, żeby miała po prostu miejsce, żeby sobie urosnąć.
Przerwać.
No i wysiewamy ją wiosną lub jesienią. Dlaczego? Ponieważ kiedy wysiejemy latem, rzodkiewka nie lubi wysokich temperatur.
Nie lubi wysokich temperatur i nam się na pewno nie uda.
Tak jest. Nie uda nam się, ona będzie miała wtedy korzeń zniekształcony, zacznie szybko wybijać pędy, a jeżeli ją wysiejemy wiosną, na zbiór wiosenny albo jesienny, ona wtedy będzie taka jędrna i soczysta.
Będzie smaczna i soczysta.
Tak jest.
Dokładnie tak. Kolejne warzywo, marchew. Idzie na tapetę.
Tak jest.
I to, co mówiłaś, że przy takich właśnie lekkich zimach, tak jak w tym roku panowała i panuje, możemy ją wysiewać nawet w grudniu.
Tak jest. Może
Zdradź nam, dlaczego właśnie w grudniu warto wysiewać.
warto wysiewać marchwię w grudniu bądź w listopadzie. Wszystko zależy od tego, jaką mamy pogodę na zewnątrz, bo jeżeli jest śnieg, mróz, ziemia jest <laughs> skostniała, no to naturalnie nie posiejemy, ale jeżeli jest pogoda taka jak teraz i sprzyja temu, możemy taką marchew wysiać jeszcze teraz i wtedy ona sobie zimą w gruncie będzie swobodnie przebywać, a wiosną będzie miała tą wilgoć do tego, żeby po prostu skiełkować, wyjść, bo ona może być po prostu w niższych temperaturach uprawiana.
Mhm. No to naturalnie. Mhm.
Tak?
I bardzo szybko zacznie nam kiełkować, prawda?
Czyli szybko zacznie kiełkować, bo będzie miała po prostu tą wilgoć po zimie. Oczywiście oprócz tego terminu jest też termin wczesnowiosenny, tak?
Tak.
Pamiętamy o tym, że Taka marchewka ma dosyć długi okres wegetacji, ale oczywiście go dobieramy do swoich potrzeb. Możemy sobie wybrać marchwie wczesne, średnio wczesne, późne. Te późne oczywiście do przechowywania się nadają.
Naturalnie.
No i co, taką marchew wysiewamy i tak jak w przypadku rzodkiewki, też będzie wymagała przerwania, żeby po prostu te korzenie miały miejsce, żeby rosnąć.
Żeby miały miejsce, tak.
Tak jest.
Przerywamy w celu po prostu, żeby roślina miała się łatwiej i były proste i łatwiej się po prostu rozwijały.
Tak jest, dokładnie. Żeby nie musiały walczyć o miejsce.
Nie musiały walczyć i o przetrwanie.
<laughs> Tak jest.
Kolejna, może cukinia.
Może być cukinia, też należy do tej grupy warzyw, które są proste w uprawie. No, cukinii mamy mnóstwo kolorów, ale też i kształtów. Wszyscy znamy na pewno cukinie takie podłużne, maczugowate, bardziej na pewno znamy takie ciemnozielone, niżeli takie żółte, ale są też cukinie kuliste, które świetnie nadają się na przykład do faszerowania, zapiekania w całości.
Mhm. Mhm.
Na pewno będzie to efektowna potrawa, której no podejrzewam, że nie jeden jeszcze nie widział <laughs> w takim wydaniu.
Tak, w takim wydaniu na pewno. Cukinia bardzo prosta w uprawie, może w zasadzie potrzebuje tylko wilgoci i próchniczej gleby i w zasadzie ciepełka, wszędzie nam się uda.
Tak jest. I dosyć ciepełka, więc to jest roślina ciepłolubna, więc pamiętajmy o tym, żeby ją wysiewać gdzieś w okolicach końca kwietnia albo maja. No i pamiętajmy też, żeby być zadowolonym z plonu takiej cukinii, warto ją na bieżąco zrywać.
Mhm. Tak, to jest bardzo cenna uwaga. To, co rozmawialiśmy przed włączeniem kamery, że jeśli owoce cukinii dorosną do pewnego momentu, czyli określone dla danej grupy, to warto je po prostu obrywać, zerwać, żeby kolejne mogły się wytwarzać.
Tak. Dokładnie tak. Z reguły cukinie te maczugowate zbieramy gdzieś, jak mają 25 cm.
Mhm.
Wiadomo, im większe, tym już będą twardsze, większe będzie to gniazdo nasienne. Starajmy się je zbierać gdzieś tam w takim momencie, żeby po prostu później nie przerastały na grubość.
Mhm. I warto zaznaczyć, że również możemy je uprawiać z rozsady.
Tak jest.
Że jeśli dokładnie tak.
Możemy wprost do gruntu albo z rozsady, jeżeli chcemy mieć wcześniej.
Jeśli chcemy mieć wcześniej, to uprawiamy z rozsady, czego nie możemy powiedzieć, że marchewkę uprawiamy z rozsady, bo nie uprawiamy.
No nie, <laughs> byłoby za dużo też pracy, za drobne nasiona i ona sobie świetnie poradzi bezpośrednio do gruntu.
<laughs> Czyli ważne jest, warto tutaj zaznaczyć, że warzywa uprawiamy jedne z rozsady, drugie możemy uprawiać z rozsady, drugie tylko z wysiewu do gruntu.
<laughs> Do gruntu, tak jest.
Dobrze. No tutaj jest pietrucha, czyli dzisiaj mamy mnóstwo, bo nawet mamy taką, która w zasadzie nie przypomina już kształtem.
No kształtem nie, mamy pietruszki naciowe, korzeniowe. Dzisiaj tutaj pokazujemy Państwu pietruszki naciowe z tego względu, że są prostsze w uprawie, nie musimy ich de facto przerywać.
Mhm.
No i takie pietruszki też Wysiewamy wczesną wiosną albo tak jak teraz, podobnie jak marchew, że możemy jeszcze listopad, grudzień je też wysiać.
Mhm.
Przetrwa zimę w gruncie i możemy sobie dosłownie ją użytkować cały rok, obrywać na bieżąco łodyżki z listkami.
Przetrwa.
Co też istotne jest to, że możemy mieć tą moskarlet na przykład jako i dekoracyjną, i jako też do spożywania.
Mhm. Fantastycznie. Teraz właśnie tutaj już moją uwagę przykuł bób, gdzie mamy no, różowy, <laughs> mój ulubiony.
Tak jest.
<laughs>
<laughs> Tak, jest to odmiana karmazyn, która ma nieco inną barwę niż te tradycyjne boby, które znamy.
Tak. Tak.
Charakteryzuje się czerwoną barwą nasion, tak jak widzimy tutaj na opakowaniu. Ten kolor po ugotowaniu jeszcze wzmocni swoją intensywność, więc jest to też ciekawsza alternatywa do tradycyjnego bobu.
A powiedz, czy smak będzie bardziej ostry, delikatny? Jak byś podzieliła to?
Tak samo jak ten tradycyjny zielony, ale no, tutaj warto też wspomnieć o tym, że właśnie taki bób ma swoich zwolenników na pewno, albo przeciwników, bo ma charakterystyczny zapach i smak.
Będzie, czyli tradycyjny. Mhm. Tak.
No ale pamiętajmy o tym, że jest naprawdę bardzo prosty w uprawie i przede wszystkim ma dużo białka i błonnika, a mało tłuszczu, więc dla osób na diecie jak najbardziej wskazany.
<laughs> Czyli uprawiamy bób.
Tak jest.
Kolejny, ulubiony albo znienawidzony.
Tak jest, podobnie jak bób, <laughs> szpinak, ale tak jest.
Szpinak. <laughs> Podobnie jak bób. Albo ktoś kocha, albo nienawidzi.
Albo ktoś go kocha, albo nienawidzi, ale jest bardzo też prosty w uprawie i też tak naprawdę ma dwa terminy siewu. Możemy go użytkować sobie albo wczesną wiosną, też lubi chłodniejsze temperatury. Nie wysiewamy go latem, bo podobnie jak rzodkiewka wybije nam w pęd, ale dodatkowo no, na jesień jeszcze też jak najbardziej się sprawdzi.
Wybije nam z pędu. A czy są jakieś wskazówki, jakby jeszcze podkręcić, jakby spowodować, żeby były lepsze zbiory?
Możemy po prostu taki szpinak albo zbierać wtedy, kiedy jest naprawdę maleńki, na taki baby leaf, do sałatek.
Mhm. Tak.
Spotykamy w sklepie na pewno w takiej postaci szpinak, ale z powodzeniem on, taki szpinak no, dosyć późno wybija w pędy, więc nawet jeżeli będą liście duże, to cały czas go możemy sobie zjadać, możemy go sobie zamrozić, będziemy mieć go wtedy na całą zimę i też na lato.
Mhm. Tak, takie malutkie, tak. Mhm. No i fantastycznie. Przechodzimy do fasoli. Kto uwielbia fasolę, ja uwielbiam.
Tak jest. No, ja też uwielbiam. <laughs> Fasol mamy w sumie sporo rodzajów.
<laughs> W każdej...
Jest też prosta w uprawie, ma duże nasiona, więc wystarczy ją tak naprawdę wysiać, przykryć ziemią.
No tutaj mamy.
Tylko pamiętajmy o tym, że to jest też ciepłolubna roślina.
Ciepłolubna, tak.
Tak jak cukinia, wysiewamy ją gdzieś taką fasolę koniec kwietnia, początek maja.
Koniec kwietnia, tak, tak. Ja zawsze uznaję, że taki bezpieczny termin, nie wiem dlaczego po 15 maja trzech ogrodników i wtedy uważam, że to jest bezpieczny termin.
Tak jest, tak.
Na pewno nas już przygruntowne przymrozki nie znajdą.
Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
Złapią.
Taką fasolę mamy w sumie dwa rodzaje, bo jest i taka karłowa, Dosłownie bezobsługowa i też tyczna, która no, swoim plusem na pewno ma to, że ma bardzo długie, bezwłókniste stronki i nieraz po prostu wystarczy nawet zerwać 3-4 stronki i wystarczy nam dla obiad, dla całej rodziny.
Tak. Dokładnie.
No i też co, polecam na przykład taką fasolę wysiewać cyklicznie na przykład. Wszyscy lubimy świeżą fasolkę, może ździebko mniej smaczna jest po mrożeniu, ale jeżeli chcemy mieć długo świeżą, to warto na przykład sobie kilka razy w odstępach dwutygodniowym taką fasolkę wysiać.
Tak. Mhm. To jest bardzo dobry patent. Panuje szalona moda na pomidory. Wszyscy chcemy uprawiać pomidory, ale niektórzy wiem, że się boją uprawiać pomidorów, ponieważ no nie wszystkie są łatwe w uprawie, trzeba obrywać wilki i tak dalej.
Tak,
Dzisiaj mamy już taką wspaniałą odmianę o wdzięcznej nazwie maskotka, która, tak jak sama powiedziałaś, jest bezobsługowa.
tak,
Gdybyś mogła powiedzieć, jak możemy postępować z takimi roślinami?
dokładnie tak, dokładnie tak. Tak jest. Takiego pomidora, maskotkę, możemy wysiać do palet, tak jak wszystkie pomidory tradycyjnie, pomidory z rozsady uprawiamy, ale uda się też wysiana wprost do gruntu.
Tradycyjny pomidor, tak, z rozsady, tak.
Na jej plus zasługuje na pewno jej kompaktowość.
Zasługuje? Mhm.
Nie ma długich pędów, nie trzeba obrywać tych wilków, owocy ma mnóstwo, wielkości około 3 cm, więc idealna do konserwowania na przykład w całości, jako dodatek do sałatek, na kanapki i tak dalej. Ale tak jak mówię też, jeżeli ktoś ma mały ogródek, dom albo balkon, bo można ją uprawiać w donicy.
Albo balkon. Tak.
Także ta odmiana jest naprawdę bardzo wdzięczna. Inne oczywiście też polecamy.
Dla bardziej zaawansowanych mamy już tutaj <laughs> mój ulubiony, bo przyciąga nie tylko kolorem, ale również smakiem.
Tak, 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 tak. Przede wszystkim smakiem, tak jest.
Smakiem, tak. No ale kolor też trudno odmówić, słuchaj, bo taki czekoladowy.
Taki czekoladowy. Kto z nas nie lubi czekolady?
<laughs>
<laughs> Tak jest. No to jest akurat odmiana pomidora wysokiego, więc no jeżeli wybieramy pomidora wysokiego, to niestety tutaj troszkę więcej pracy będzie.
Tak. Musimy się liczyć, że zawsze musimy palikować, no, albo prowadzić po prostu przy jakimś sznurku.
Tak, palikować i tak jest.
No i troszeczkę więcej pracy, ale też bardzo, bardzo fajna odmiana, bo ja w zeszłym roku uprawiałem i naprawdę wyśmienita w smaku.
No, w smaku jest wyśmienita, bardzo, bardzo słodka. Myślę, że smakiem przewyższa no, wiele odmian.
Tak, tak.
Naprawdę. Polecam.
Chociaż <laughs> pyszny.
Czekoladowy pomidor. <laughs> Może nam się dobrze kojarzyć.
Tak. Kolejna sprawa, sałata.
Tak, sałata należy również do takich tradycyjnych gatunków, które powinny znaleźć się w naszym ogrodzie, jeżeli mówimy o takich top 10 warzywach.
To.
Tak jest. No sałaty mamy też różnego rodzaju, bo mamy liściowe, kruche, masłowe, rzymskie, nawet łodygowe.
Tak.
Także też jest rodzajów kilka. Każdy na pewno musi pomyśleć sobie, jaką cenę, jakie przeznaczenie, tak?
Jakie ma potrzeby? Tak, na jakie ma przeznaczenie, tak.
No, dokładnie tak. Kolory też przeróżne. Jeżeli myślimy o tym, żeby mieć fajnie kolorowo na talerzu, możemy albo wysiać sobie kilka odmian, albo na przykład skorzystać z takiej mieszanki odmian, gdzie będziemy mieć w jednym miejscu przeróżne rodzaje i wtedy sobie na przykład zrywamy taką kruchą na sałatkę, tą kolorową tak samo, masłową na przykład do kanapek, kto co lubi.
Mhm. I tak dalej, i tak dalej.
I tak dalej.
Słuchaj, <laughs> ogromna wiedza, ogromna wiedza.
O tym można by było opowiadać bardzo długo. <laughs>
Przechodzimy, czyli mamy wszystkie omówione.
Jeszcze bym do tej grupy prostych w uprawie gatunków zaliczyła na przykład taką roszponkę.
A.
Także taka roszponka jest może troszkę mniej popularna od tych, które mówiliśmy, ale jest bardzo prosta w uprawie i możemy taką roszponkę ze względu na swój malutki gabaryt uprawiać nawet jeżeli nie mamy ogródka, możemy ją uprawiać w jakiejś kuwetce, czy na balkonie, czy na parapecie.
Malutki, tak. Mhm.
No a roszponkę myślę, że większość też z nas ją zna. Występuje też w mieszankach do sałatek, czy w ogóle solo, ale bardzo popularna, łagodna w smaku.
Tak, jest bardzo popularna. Tak, tak, wszystko.
Jeżeli ktoś lubi łagodne smaki, to na pewno taka roszponka będzie dla niego idealna.
Idealna. Myślę, że tutaj pokrótce mamy opowiedziane o tych głównych cechach. Zawsze podkreślamy, że tutaj jest cały opis, więc jeśli mamy wątpliwości, to zawsze sięgajmy, tutaj jest wszystko pięknie opisane, w jakich terminach, no i jakie przede wszystkim potrzebuje stanowisko.
Tak jest. Tak.
Ja Ci bardzo dziękuję za przybliżenie tych wszystkich cennych informacji, bo bez Ciebie to myślę, że bym sobie nie poradził.
Dziękuję również.
Jesteś skarbnicą wiedzy.
Dziękuję.
Bardzo, bardzo Ci dziękuję za ten odcinek i mam nadzieję, że jeszcze nie raz się spotkamy.
Też mam taką nadzieję.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, a Was, kochani, zachęcam do uprawiania warzyw.
Zachęcam również. Dziękujemy bardzo.